Dobra, kolejna część to pod rząd. Także szok. Żebym w sumie pamiętał, na czym skończyłem, także idziemy je znaleźć, tak czy nie? Dobra, muszę to podnieść, bo potrzebuję mapy. Find the teens. Dobra, musimy iść w dół. W sensie do rzeki. Także wracam do kanionu. Przynajmniej nie będzie nocy. W ogóle tam jest znowu zbugowane coś. Czy ja zszedłem w dobrą stronę? Czy nie? Nie, tak, dobrze, git jest. Albo nie. Albo nie jest git. Ty, chciałem iść. Nie, nie może się tak zablokuje głupio. Mogę wskoczyć?
Well, I hopped down a drop and can't climb back.
No i problem <laughs> jest taki.
That is a pickle.
No to przerąbane.
I could just keep hiking, but I figured I should let you know in case I get myself trapped out here.
Dobrze.
Well, hopefully that doesn't before you find these assholes.
O, tu coś jest. O nie.
You should probably head back to where you saw them last.
Gdzie mam zejść? Dobra, fajnie, ale ja nie wiem, jak stąd wyjść mam w ogóle. O, tu coś jest. Czy tu mnie gdzieś zaprowadzi ta droga? Nie pomyślałem w ogóle zeskakując. Że mogę mieć problem. Ale nie wiem, gdzie ta chwila. Jakby tu zejść? Mogę przybliżyć? Mogę. Dobra. Tu jest ta linia. Kurczę, a chyba... Nie, tędy też nie zejdę. No, dobra, chwila. Muszę pomyśleć. Na logikę. Myśli, logika i te sprawy. O, tam jest coś. Ja chyba w ogóle wszedłem tamtędy. Albo nie. Albo nie. Nie, jednak nie. Kurczę, no we. Co tam zrobić? Tędy może zejdę, czy nie zejdę? To jest drop, ale to mi nic nie da. Ej, nie, serio, zgubiłem się. Tu pójdę do tego pewnie, co? Pójdę dalej. No dobra, w sumie pójdę tędy. O, no faktycznie, tu jest ślad nawet. Bo one też nie mogły wyjść. Dobra, faktycznie, logiczne. Także wezmę ją ze sobą. Puchę, puszeczkę. I ich wyjaśnię, tylko muszę posprzątać. Bo nie zostawiamy w lesie śmieci, tak? Ważna sprawa. Ważna sprawa, tylko muszę się odnaleźć. Najgorzej, bo nie mam mapy. W sensie spisanej. Bo taka niespisana mapa to mi szczerze nic nie daje. O, tu jest w ogóle znaki są, dobra. Ups. Zeskocz, nie, nie zgiń, najlepiej. Kolejny long drop.
I gotta tell you, all this climbing and jumping, it's pretty invigorating.
Masakra z tym.
Just wait for the rest of the summer before you sitting on your fat ass 14 hours a day.
Supply drop. O, fajnie. Idę sobie tam 200 metrów tylko.
No bywa i tak, czasami trzeba się powspinać. Tylko gdzie będzie ta... O, tam jest supply. Dzięki, dzięki. Pewnie w późniejszej fazie gry też tutaj pójdę, ale sobie zawsze, wiecie, mapę mogę rozpisać czy coś. Ty, jest jakaś potężna, może jakąś broń znajdę. Kto wie? Tu Forks. Nic tu nie ma, serio. Masakra. No dobrze, to myślałem, że to jakiś gość, a to był słupek. Właśnie się muszę rozglądać, żebym jakichś plecków nie zrobił, nie? Jak plecy zrobi, to będzie przerąbana sytuacja. Także idę dalej. Mapa. Idę dobrze. Muszę dojść do tego jeziora tutaj. Także pójdę przed siebie. Jest to jakieś jezioro? Jest, John C. Isle. T, A, B. Co? John C. Lake. Chciałem przeczytać Island, ale dobra. To nie jest żadna wyspa, tylko jezioro. No chyba, że na jeziorze jest wyspa. Ej, patrzcie, plecak. Hanging backpack.
There's an abandoned pack out here.
Mogę go zabrać?
Not one of the teens?
Swipe.
No, it looks like it was lost a long time ago.
<laughs> O!
Well, you could always pilfer it for supplies.
Brian. Goodwin Pack. Co to jest? Co tu mamy? O! Ała! To mnie ślepiło. Czemu sobie wszystkim zawsze celuję w twarz?
Well, I am flush with ropes now.
Dobra, mamy linkę.
Bag was full of them, in decent condition, too.
I tu, o, możemy się ten...
I mean, there's enough rope here that I could just leave them hooked up, I think.
zejść. Idealnie. Tak przypadkiem.
Oh, get this. This pack came with one of those cardboard single-use cameras.
Dobra, mogę zejść? Mogę zejść. Tylko po co mi ten aparat w ogóle?
With pictures left?
Yeah, he only used 3 or 4.
3 or 4.
Neato.
Czekaj, że co? Że mogę zrobić 3 zdjęcia jeszcze?
Win?
Wait, wait, who?
The bag had the name Brian Goodwin sewn into the top.
Huh.
Kto to był?
Do you know him?
Yeah, I just haven't heard that name in a few years.
Aha, spoko. Ranger?
Was he a ranger or something?
Czy to może być Ranger?
Oh, no, no. He was stationed in Two Forks, your lookout, with his asshole 3 years ago.
Oj, nie wiem, nie wiem. Dobra, zobaczymy, co jest z kamerą tutaj. A nie, 18 zdjęć mogę zrobić. Nie wiem, czy mi się po coś przydadzą.
You can bring children out here?
O, z jakimś dzieckiem tu był.
No. You know, I'm not a stickler for rules.
2, 3, 4.
They took off after
Dobra, zobaczymy.
Is
Nie wiem, czy w ogóle nie mówiłem, bo nie zwracam uwagi za bardzo.
the guy leaving his post?
Powinienem. Dobra, jakaś notatka.
Yeah, but I think at one point they just realized his job wasn't for them.
Zabiorę i przelysuję.
For Brian, at least.
Dobra, trudno. Najwyżej sobie potem historię nadrobię. O, fajny ten. Kieł.
Fun with that camera.
Try not to snap anything that would stir up a photodome.
Jeszcze kamień? Idealnie. Wracaj na łono natury.
Hiking to do. Get bored.
Rośnij pięknie. Dobra, lake 300 metrów dopiero przyszedłem.
Well, I'm always rocks, so I'll keep you company while you find those girls, huh?
O nie.
I see a really thin plume of smoke.
No to fajnie sobie się tam bawią.
Yeah, I see it too. A thin plume like this is either a new fire or a campfire.
Tylko żeby to nie był żaden ten. Żeby to nie był pożar.
Campfire. You think it's them?
I reckon so.
Dobra, lecę tam.
It looks like it's to the southwest of me.
I zobaczę. Ale obawiam się, że to nie one.
That's right. If you head towards Red Mile Creek, that should put you in the neighborhood.
No dobra, zobaczymy.
Keep an eye on that smoke plume.
Gdzie jest ten smoke?
Let me know if it's getting any larger.
Will do.
Dobra, muszę iść tam. Także lepiej, żeby to nie był z tego pożar. Bo po pierwsze nie są ani te linie włączone, ani nie są te. Znaczy no, linie w sumie. No i wtedy nie ma się jak zgłosić.
What does she have?
She's got Alzheimer's, like dementia.
Dobra, powiedzmy. Masakra z tym.
Whoa. How old was she?
40 lat.
Is she? She's alive. She's with her family in Melbourne, Australia. She's 43.
Masakra. 43 lata.
Fuck.
Yeah.
No.
What was it like when you guys found out?
Chwila, scary, we didn't get it. Dobra, no straszne to było.
Shitless. We went straight to the doctor after her first spell or whatever.
Znaczy dla mnie by to było straszne.
They diagnosed her and we were both very scared.
Dobra, gdzie jest ta kolumna? Dobra, jest dalej taka sama.
Can't really tell Julia is scared.
Dawaj, linia.
She just gets quiet.
W ogóle fajna to jest historia taka. No, była cio. Fajna historia taka opowiadana w tym międzyczasie. Powinienem słuchać, ale ja tu mam większe problemy. Ja tu muszę nauczyć parę osób, jak się zachowywać. Tu mam zejść w dół?
I'm having a hell of a time getting this fucking flapjack off his ass and out to repair that wire.
Halo, w dół czy w górę? Dobra, gdzie to mam iść? Co mam powiedzieć, że... O nie! Szybko odpowiedz jej coś. Dobra, ja naprawię.
Want me to go back and see what I can do?
Ja to naprawię.
No, I want this guy to have to roll his lazy ass all the way out here.
Dobra.
Flapjack is a choice phrase, by the way.
It really fits the bill in this case.
Gdzie muszę iść? Muszę iść do rzeki, zgaduję. To jest west, czyli tak, do rzeki muszę iść, czyli tędy. Tak, dobra, idę do rzeki. Zajdę sobie na dół. I tak plus będzie takie, że sobie będę mógł potem wchodzić tutaj do góry z powrotem, nie? Jeszcze będę miał problemów. W ogóle tyle lin tam gość miał. Tyle tego miał, że ja będę miał chyba do końca gry już. Także pog. W ogóle coraz ciemniej się robi, jak daję każdy krok do przodu. Bo tak działa godzina. Że czym dalej jestem, tym jest później. Także ten. A, jestem już w tym kanionie. Okej. Gdzie jest ten ogień? Przy rzece. Dobrze. Tędy dojdę, na luzie. Tylko czy ja będę się jeszcze przejść przez cave'a, czy nie? Chyba już nie.
Bo już przeszedłem przez tą jaskinię. A więc nie będzie nic strasznego chyba. Chyba że znajdę trupy. Dwa. Albo dwa czarne worki w jeziorze. Albo gościa, który rzuca dwa czarne worki z jeziora i zaczyna mnie gonić. Co tam? Mam silne nogi. Ucieknę. O, jakaś muzyka. Dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, co tu będzie. Także na spokojnie. Nic tu nie ma. O, widzę. Ale jest biały ogień, czyli... Znaczy biała tan, biały dym. Czyli albo wybrano papieża, albo ogień zgasł. I się suszy. Kto wie.
So, how'd you meet?
Dobra, czyli tu nie ma wyboru, co
At the bar.
The birthplace of modern romance.
powiedzieć. Gdzie muszę iść?
I stumbled over and told her she was pretty, and that was it.
Po krzakach.
Aw, brave.
Okej. Aha.
I was drunk.
Zgubiłem się. No, to były te czasy jeszcze. Dobra, postanowiłem to dokończyć tutaj. I wytnę pewien fragment. W ogóle takie paski dziwne mam, bo chyba tamtędy się w ogóle nie da przejść. Tam do tego ognia. Także ja przejdę naokoło sobie. Bo nie wiem w sumie, czemu nie mogę przejść. Jakoś, jakby nie wiem, zarosło albo ślepy jestem. Szczerze mówiąc nie wiem. Także przejdę sobie naokoło po prostu, a wytnę tamten fragment. I w sumie teraz skopałem, co się tam działo, po prostu znalazłem jakieś krzaki, przez które nie mogłem przejść. No i to tyle by było, nie? Także tej informacji nawet nie muszę ten mówić.
What are you gonna do when the fire season wraps up?
O, jednak ten, mówią.
Are you gonna go be with her or just go back to Boulder?
Dobra, to jednak będzie.
You should go be with her.
Dobra, może pojadę do niej.
Maybe I'll go visit. I don't know.
Takie dziwne paski mam tutaj, nie?
Well, why not?
She's with her family in Melbourne.
Dziwna sprawa.
They're not big fans of mine.
Oh.
Dobra.
Her sister, Susan, is great, but her parents,
Aha, czyli go rodzice nie lubią jej.
I think they always thought she could do better.
Tam.
That I could have done a better job growing up.
Henry jest kozak. Przecież ma takie mocne nogi.
Fuck that. I have no doubt you did your best.
No właśnie.
I don't know.
If you want to go visit her, you should go.
Nie no, robił to, co mógł, naprawdę.
Don't let a couple of assholes keep you away from someone you love.
Został z nią cały czas.
I'll think about it.
No właśnie. Także niech wróci do... Jak to się nazywa? Australii. Australii. Czekaj, to będzie on wtedy chodził, gość będzie chodził na głowie normalnie. Nie, czekaj. No, na głowie, na rękach będzie chodził. Albo na odwrót. Ciekawe, czy jakby zobaczył kogoś z Australii, to by chodził tak jak my, czy nie.
Oj, ciekawa sprawa. Dobra, ja do jaskini. I teraz pewnie już wytnę, bo nic nie ma.
Ah!
Ty, co to jest?
You know, I don't think there's any fictional character I hate more than Forrest Burns.
Aha, to fajnie. XD.
Henry, as an employee of the Forest Service, that is treason.
Co to za chłop? Ja nie mogę.
Really freaked me out as a kid.
Jakiś manekin, ty. W ogóle tu trawa jest taka zbugowana, patrzcie.
But it means I my 30s keeping the wilderness safe.
O, bugi gry.
A shrink
Dobra, tylko chciałem pokazać tego gościa tutaj.
Thanks.
Ej, wezmę go ze sobą. On będzie taki, wiesz...
What kind of name is Forrest Burns anyway?
Będzie takim gościem ochronnym normalnie, nie?
Hank, a glorious pun.
Dobra, tylko gdzie muszę iść?
Junior high with a guy named Royal Butts.
Royal?
To nieźle, ty.
I didn't think anyone had been named Royal since the 1850s.
Dobra.
Well, Royal's mom, Flo, was a bit of a trendsetter.
No, było tak.
Flo Butts?
<laughs> Aha, dobra.
Oh man, that's even worse.
<laughs> To niezły chłop się nazywa.
Yeah, well, it's still better than Forrest Burns.
Oj, nie wiem czy lepsza. Oj, nie wiem, dobra, muszę mapę. Niestety, ale musisz mnie opuścić, gościu. Kurczę, nie tędy. Chyba że dojdę tędy, dobra. I tak przejdę tędy. Albo nie, bo tam jest jakieś koło, ja sobie nie chcę spoilerować. Chodź ze mną, Forest. Idziemy tędy. Ej, ta twarz mnie przeraża w ogóle pod pewnym względem, naprawdę. Ale dobra, wezmę go. Wiecie, jakiś morderca pójdzie czy coś, to ja go wsiu i dostanie tym gościem. Dobra, co to jest w ogóle za koło?
Wow, that's an old, I think it's called a medicine wheel out here.
To jest to coś. Nie wiem.
Yeah, it was made by Crow American Indians hundreds of years ago.
Dowiedzmy się, co to jest.
There are lots of small ones.
Zawsze warto wiedzieć.
Have you ever been to Medicine Wheel Monument over in the Big Horn?
No dobra, zostawię cię tutaj. Ciekawe, czy mnie kiedyś przestraszy.
Maybe a detour on the way home in August.
Czy będzie tutaj stał.
Neat. I'll keep it in mind.
Tak chłop stał i mnie przestraszy. No dobra. Muszę iść którędy. Aha, czyli muszę iść tam i tak. Dobra. Niestety Forest, ale cię zostawię. Jak już mówiłem, nie wszyscy przeżyją tę podróż.
Did your wife's illness have anything to do with you taking this job, or did you just fall prey to the service's big recruiting push?
Czy ja musiałem iść jednak tędy w ogóle?
When it comes to, you know, how the hell you ended up out here?
Dobra, czekaj, czemu? Dobra, napiszę, powiem, że tak szukałem.
Actually, I was looking for a job. I just wanted to get out of town for a while.
Także daleko od innych praca.
Well, you've come to the right place.
Dobrze.
Thanks to last summer, we got a bump in Forest Service budget and can actually afford to have you.
Dzięki. Właśnie, co się stało ten ostatniego lata?
What happened last summer that accounted for this, windfall?
Na przykład 50 pracowników zostało zamordowanych?
The federal government almost Yellowstone National Park burned to the ground?
A, dobra.
Ring a bell?
Okej. <laughs> Dobra, już się bałem.
Yellowstone is like, what, 15 miles away. Why would they do that?
Well, the short story is that for 60 years we got very good at not letting forest fires happen.
Halo? Gdzie jest ten ogień? Tam jest.
And then about 15 years ago, they decided that forest fires in wilderness areas like Yellowstone should be left to burn.
Coraz większy się chyba robi. Bo to dlatego, że podchodzę. Oj, nie wiem.
So that's what they did. I can't believe you didn't hear about this.
Dobra, chyba tędy, co?
There were reports that the entire park was gone.
Chyba ta.
Dan Rather telling the country that President Reagan didn't care on the nightly news.
Którędy tu mam iść?
I mean, what the hell's he gonna do? Smoke jump in and snuff one out for the Gipper?
Chwila. Potrzebuję mapę. Nie wiem, co mam odpowiedzieć. Tam mam iść aż. O kurczę.
But hey, I got a 30 cents an hour raise because we can't have another fiasco.
O nie, nie odpowiedziałem.
The goddamn park can burn down again.
Nie odpowiedziałem jej nic. Trudno. Stała pluta. Ale tak czasami bywa. Mogła mi nie przeszkadzać. O, i właśnie tędy nie mogłem przejść ostatnio. To problem. I problem rozwiązany. Także idę przez krzaki. I może znajdę ogień. Co to za dźwięki kaczki? Jezu, no się przestraszyłem o kaczek. Ty nie mów, że... <laughs> Nie gadaj, że tu miałem przejście cały czas. Bez kitu, miałem cały czas przejście. I nie gadaj, że się zgubiłem teraz. <laughs> Że przechodziłem tędy przed chwilą. Co jest, kurczę? No nie gadaj. Ty. Naprawdę? Nie. Jestem, wszystko jest okej. No. Także tam muszę iść. A ja nie wiem, gdzie muszę iść naprawdę, tak w sumie. Nie, bo teraz się cofam. A jakbym cofnął się trochę do miejsca... Tutaj, bym przeszedł tędy. Spróbuję w sumie, no. To będzie mądre. O! Co za dźwięki? Jakieś niepokojące dźwięki to były. Dobra, nieważne. O, puszki. A, to dźwięki puszek były, dobra. Się wiem, co to było. O, mapa. Muszę iść tu dalej do przodu, co? Tak, tak. Do przodu przejdę i tu skręcę w prawo po prostu. I to będzie miało sens. Chyba. Mam nadzieję.
Albo nie. Nie, tak, dobrze, git jest. No i tu miałem skręcić od razu. Dobra, git. Tu sobie skręcę. I w dół. Puść mnie. Puść mnie. Jedźmy dalej. Dobra, może teraz się uda przeżyć na przykład. Nie spaść głupio z liny albo coś takiego. Się przydało, szczerze. Dobra, jestem dalej, ty. Jest zapis. Dobra, to coś oznacza. Że czeka mnie śmierć, nie, niechybna. Nie no, może nie. Może żaden kamień na mnie nie spadnie, albo ktoś nie zepchnie czegoś na mnie. Dobra, lewo, prawo, chyba prawo, co? A, tu nieważne, którędy. Dobra. Jakbym widział w ogóle, że mam zaznaczone takie kółko potężne, to bym od razu tam się kierował. O, w końcu. Skrzynka z mapą. Żeby być jakieś pytanie, w ogóle wkurzają mnie te paski, będą się coś z tym zrobić. Może to kwestia, że jest taka godzina późna, nie? Dobra, copy mapa. Missing person. O nie, ktoś się zgubił. A wygląda podobnie do mnie. Co jak na przykład to cała akcja się rozgrywa w głowie tego bohatera. Kto wie? O, jestem.
Boy, for as dry as it is this summer, there's an area down here that's lush.
Pięknie tu jest, tak.
Oh, you must be talking about the Aspen Grove down there.
No.
Yeah, I think that's where I am.
Pięknie tu. Tak czerwono.
Those trees are actually one root organism. Did you know that?
Nie, nie wiedziałem.
Yeah, they share their water as a colony that can live for hundreds of years, even through fire.
Dzięki za info. Dobra, gdzie mam iść?
Can you believe you're actually getting paid to learn all of these amazing things?
Tam, dobrze.
Also, by what it looks like on this map, you'll be coming up on a stream that should lead you towards where we saw that smoke.
Ha. Dobrze, dzięki za info, dzięki, dzięki. To już tam tylko nie widzę tego dymu. O, muzyka jest jakaś, czy jestem już blisko. Także ja tu się zbliżam do mojego celu podróży, który jest już nieopodal. Czy tak rzeknął jakieś ubrania. O, czemu na drzewie? O, coś tu jest.
It's a really nice waterfall down here.
Jest waterfall.
Given those girls love a skinny dipping, I bet they're nearby.
O, jakieś ubrania.
There's some cloth out here. It looks like there's some something.
Strange.
Czy tu może coś być?
Keep looking around.
Ej, a to co jak to jest jakieś na przykład miejsce morderstwa czy coś takiego? Ej. To jest idealny moment, żeby to się dowiedzieć następnym razem. Yo.